Jesteś ciekawy, za ile został wylicytowany Bugatti Chiron Pur Sport na aukcji Copart w USA? Koniecznie zobacz tą aukcję. Jak już widziałeś, ten samochód został wylicytowany za 1 656 000 dolarów plus opłaty aukcyjne. Jak myślisz, jaki byłby koszt takiego samochodu w Polsce, wliczając w to wszystkie podatki, takie jak cło 10%, akcyza, która ma 18,6% oraz VAT 23%? Wliczając w to też wszystkie dodatkowe koszty oraz koszty transportu w USA i Unii Europejskiej, takich jak fracht morski. Osoba, która będzie najbliżej kwoty, którą obliczymy razem na YouTubie, otrzyma od nas możliwość założenia darmowego konta w serwisie IAA oraz wylicytowania sobie własnego motocykla, którego ceny zaczynają się nawet od 100 dolarów, więc każdy znajdzie coś dla siebie. I to my zapłacimy za wszystkie dodatkowe koszty, a Ty płacisz jedynie za 6% cła, 23% VAT-u oraz za sam motocykl, którego ceny są mega niskie. Więc jest to niesamowita okazja dla każdego fana motoryzacji. Na wykorzystanie oferty macie aż rok czasu, a jedynym warunkiem jest zasubskrybowanie nas, tak żebyśmy mieli chociaż 200 subskrypcji oraz oszacowanie w komentarzu, ile takie auto może kosztować w Polsce. A i zapomniałam dodać, że musicie mieć ukończone 18 lat.